My z powrotem jesteśmy przy Fordzie Edge'u trzy i pół benzyna wolnossąca. Samochód ma już zamontowany nowy silnik, który dostarczył nam komis. Silnik jest w dużo lepszej kondycji niż jednostka, którą wyciągliśmy. Y, Tamta jednostka się zatarła i przeskoczył rozrząd. Tutaj widać, że ten silnik był nierozbierany, kompresja jest w porządku, mamy już go zamontowanego, odpalonego. Yy, Pochodzi sobie jeszcze tam z pół godziny, zrobimy płukankę silnika, wymienimy olej na nowy. Dokończymy składanie i będzie samochód do wydania. Dodatkowo poprawiliśmy kilka, może nie do końca bardzo ważnych elementów, ale estetycznie yy, bardzo niedopracowanych. Na przykład belka, która jest przycięta, została wymalowana po to, żeby nie zjadała ją korozja. Yy, Właściciel wprawdzie nie będzie tego widział pod, yy, pod zderzakiem, ale będzie czuł się dużo lepiej, że to zostało zrobione, a nie jest rdzewiejące. Kupując samochód, pamiętajcie, żeby go w miarę dokładnie sprawdzić. Nie każdy komis y, potrafi się zachować tak jak y, sprzedający ten samochód, że wziął na siebie wszystkie koszty, dostarczył nowe elementy i klient w sumie oprócz tego, że nie miał samochodu y, kilka dni, wyszedł bez dodatkowych kosztów i obciążeń.